No i pierwsze, jak widzę taki ciąg, to mi przychodzi do głowy, żeby sobie n wyciągnąć przed nawias, zobaczyć, co się wtedy stanie. Więc sobie to zróbmy, a n, wyciągamy n przed nawias. Stąd jak wyciągniemy n, no to wiemy, jak n wchodzi pod pierwiastek, to jest n kwadratem, więc byłoby cztery, żeby się zgadzało tutaj trzy przez n, bo jak mnożymy przez n kwadrat, to będzie trzy n, plus pięć przez n kwadrat. Okay, i z tego będzie minus p, to będzie minus jeden, czyli minus jeden przez n. To dąży do zera, to dąży do zera, bo to dąży do n do nieskończoności dąży, to do zera, więc nas te, te składniki nas tu w ogóle nie interesują, one są nudne, dążą do zera. Co nas interesuje? Pierwiastek z czterech odjąć p. Jeśli ten pierwiastek z czterech odjąć p, pierwiastek z czterech, dobra, mówię, to coś dąży do dwójki. To całe, tak? To dąży do pierwiastka z czterech, czyli to dąży do dwa. I teraz jakie mamy przypadki? Jeśli to coś w nawiasie będzie normalną dodatnią liczbą, jakąś dodatnią liczbą, to mamy nieskończoność razy dodatnia liczba, no to granica będzie plus nieskończoność. Czyli jeśli to coś w nawiasie yy, dąży do, no to to dąży do dwa minus p i to coś jest dodatnią liczbą, to wtedy granica a n to jest plus nieskończoność. Nieskończoność razy dodatnia liczba plus nieskończoność, czyli dwa jest, to jest mniejsze niż dwa. Drugi przypadek, jeśli to coś w nawiasie będzie dążyło do jakiejś ujemnej liczby, tak, ale sko no, skończonej jakiejś ujemnej, ujemnej liczby, czyli jeśli dwa minus p będzie ujemną liczbą, to my nieskończoność razy ujemna liczba, to nam granica nam wyjdzie minus nieskończoność. Czyli to będzie dla p większych niż dwa. No i trzeci przypadek, no to tu może być ujemna liczba, może być dodatnia liczba, ale może być też niestety zero. Znaczy mówię niestety, bo tu trzeba będzie trochę więcej narobić. Nikt nie lubi, nikt nie lubi liczyć, no ale trzeba będzie trochę policzyć. Ehm, czyli jak tu będzie zero, bo tu mamy jaki problem? Nieskończoność razy zero. No i wtedy, no, chłops nie wiadomo co, nie wiadomo co z tego wyniknie, dopóki się coś nie policzy, bo nie ma, to jest symbol nieoznaczony, nieskończoność razy zero. Czyli gdyby się okazało, że to coś w nawiasie dąży do zera, czyli dwa minus p musiałoby być równe zero. Wtedy by to całe dążyło do, do zera, czyli dla p równego dwa. Mamy problem. Tak? Mamy nieskończoność razy zero. Ale mi ta nieskończoność wyszła. No to musimy sobie podstawić to p równe dwa, coś tam policzyć i zobaczyć, co wyjdzie. Czyli to będzie tak.
pięć minus dwa n plus jeden. No i to, to metodą dąży do nieskończoności, pierwiastek z nieskończoności do nieskończoności, to dąży do nieskończoności. Znowu mamy teraz problem nieskończoność minus nieskończoność. A rozwiązaniem tego problemu jest bardzo często pomnożenie przez no, sprzężenie, czy tam jak to tam zwał, przez to samo wyrażenie, tylko z plusem, żeby co? Żeby uzyskać wzór skróconego mnożenia. Wtedy wszystkie problemy znikają. Wzory skróconego mnożenia rozwiązują bardzo wiele różnych problemów, dlatego no, warto je czasem stosować. O, i oczywiście koniecznie znać. Plus plusem i tu na górze będziemy, jak mnożymy przez to samo, bo to mnożymy górę i dół, czyli no tu domyślnie w dole jest jedynka, tak? No, no bo w liczniku to przez jeden mnożymy to i to, licznik i tą jedynkę przez to z plusem. Dobra, chyba trochę powiedziałam, namieszałam, ale każdy wie, o co chodzi, więc się pojawia wzór a kwadrat minus b kwadrat na górze, czyli będziemy mieć to kwadrat, czyli cztery n kwadrat plus trzy n plus pięć minus b kwadrat, czyli minus dwa n plus jeden kwadrat. A to jest równe cztery n kwadrat plus cztery n plus jeden. I przepisujemy. No niestety znowu trzeba ten drugi mianownik przepisać. A na górze będziemy mieć tak cztery n kwadrat plus to przepisujemy. I minus przed nawiasem, wszystkie znaki zmieniamy. I patrzcie, co się dzieje. cztery n kwadrat nam się skraca, więc super. Coś tam mniej zawsze tych składników. Minus n jest na górze, plus... Oj, coś tu źle przepisałam. Tu była samotna piątka bez n. I tu będzie pięć minus jeden, czyli plus cztery. A na dole to długie wyrażenie. A dobra, no ten pierwiastek plus tamto, no żal, że będę porządna. pięć, dobra. No i co teraz robimy? Typowo jak liczymy granice, wyciągamy na liczniku w mianowniku to tylko co się da. No na górze nie zaszalejemy, tylko n, a na dole no też tylko n w sumie. Ten przypadek. I tu co? To już robiliśmy gdzieś tam wcześniej trzy przez n. N przez całość plus dwa plus jeden przez n, y, plus dwa bez n oczywiście. Ojej, przepraszam. Pomyłki. Się nam skraca i tak, to dąży do zera, to dąży do zera, to dąży do zera, więc na dole mamy tu jest pierwiastek czterech, czyli dąży do pierwiastka czterech, czyli dąży do dwóch, dwa plus dwa, cztery. A na górze to dąży też do zera, cztery przez nieskończoność to zero i mamy minus jeden.
No i nie ma już problemu, minus jedna czwarta wyszła. Czyli tak, wracamy do tego A B C. Dla jakiego P ma granicę właściwą? No dla P równego dwa właściwa, czyli różna od nieskończoności, minus jedna czwarta, czyli dla P równego dwa, ta, ta granica to jest tyle. Ma granicę niewłaściwą minus nieskończoność, to był przypadek drugi, czyli gdy P było większe niż dwa. A plus nieskończoność było, gdy P było mniejsze niż dwa. Koniec.